Chciałabym Państwa zaprosić do udziału w konferencji. To jest 13. Konferencja Polskiego Muzealnictwa Morskiego i Rzecznego. Tak się składa, że jest to konferencja, która już od wielu lat organizowana jest przez kiedyś Centralne Muzeum Morskie, obecnie Narodowe Muzeum Morskie w Gdańsku. I konferencja pierwotnie, ideą tej konferencji była ochrona dziedzictwa morskiego. Z czasem formuła rozwinęła się do ochrony dziedzictwa rzecznego. W tym roku pan dyrektor Narodowego Muzeum Morskiego Jerzy Litwin zaproponował, czy nie chcielibyśmy podjąć się organizacji konferencji, by rozszerzyć jej formułę o dziedzictwo jezior. Tak się złożyło, że rozmawialiśmy o tym na ubiegłorocznym Kongresie Muzealników Polskich w Łodzi i podjęliśmy ten temat, przyjęliśmy zaproszenie i wspólnie z Muzeum Morskim organizujemy właśnie konferencję. Konferencja będzie miała miejsce już w przyszłym tygodniu, 12 i 13 maja. Organizowana będzie w siedzibie Chojnickiego Klubu Żeglarskiego. Pan komandor Krzysztof Pestka przyjął współudział organizacyjny w tej konferencji i ponadto organizatorem oprócz tych dwóch muzeów i klubu jest również Towarzystwo Przyjaciół Muzeum. Mam przy sobie programy, jeżeli Państwo chcielibyście tu skorzystać, jeżeli chcielibyście zaglądnąć na stronę internetową muzeum, jest pełny program konferencji. Konferencja ma charakter ogólnopolski, znaczy w większości referentami będą osoby, które reprezentują muzea, ale nie tylko, również stowarzyszenia, również Towarzystwo Przyjaciół Muzeum Morskiego. Także pojawiają się rzeczywiście różne instytucje, które do tej pory zajmowały się dziedzictwem i morskim. Muszę powiedzieć, że w większości jednak są to środowiska związane z muzealnictwem pomorskim, ale także obecny będzie Wrocław, obecny będzie Toruń, obecna będzie Jelenia Góra, Warszawa, Bydgoszcz, Wielkopolska, więc formuła jest taka bardzo otwarta. I jeżeli chodzi o zawartość treściową, myślę, że również merytorycznie konferencja będzie bardzo bogata. Cieszę się, że mogliśmy tutaj przy współpracy Klubu Żeglarskiego Zorganizować ją na terenie Charzyków, ponieważ, no, jak wiemy wszyscy, to siedziba żeglarstwa polskiego. I chciałabym właśnie podkreślić, że celem tej konferencji jest z jednej strony zwiększenie takiej świadomości historycznej związanej z regionem, ponadto promocja żeglarstwa śródlądowego, referaty także z naszej strony przygotowane będą przez przedstawicieli naszego regionu, więc przewidujemy referat i pana komandora Pestki, i pani Grażyny Wery-Malatyńskiej, pana dyrektora Zaborskiego Parku Krajobrazowego, również z muzeum dwa referaty na temat zainteresowań Rydzkowskiego żeglarstwem i takiego celu gromadzenia kolekcji muzealnej z uwzględnieniem tradycji żeglarskich i również referat pani obecnej tu pani Ani Czapczyk, która będzie mówiła o działalności założyciela klubu żeglarskiego Ottonie Weilandzie. Także chciałabym bardzo serdecznie zaprosić. Myślę, że konferencja będzie bardzo interesująca. Patronat nad konferencją przyjął pan minister Jarosław Sellin, również pan marszałek Mieczysław Struk, a także z naszej strony organizator muzeum, pan starosta Stanisław Skaja. Chciałabym przy okazji, jeżeli mogę, powiedzieć, że w trakcie konferencji oprócz sesji konferencyjnych przewidziane są również takie wydarzenia żeglarskie, to znaczy między innymi inauguracja sezonu żeglarskiego w Charzykowie. To będzie w pierwszym dniu konferencji, jak Państwo znajdziecie w programie, w godzinach późno popołudniowych. I także w drugim dniu w ramach takiej rekreacji przewidujemy wyjazd do Pawłówka i zwiedzanie zakładu szkutniczego pana Czesława Szmaglińskiego, który zajmuje się konstruowaniem największego w powojennej Polsce drewnianego jachtu morskiego Karol Wojtyła. Również elementem towarzyszącym konferencji będzie zwiedzanie wystawy muzealnej, którą przygotowujemy, która dotyczyć będzie właśnie osobowości i zasług Ottona Weilanda.
Charzykowie kolebka żeglarstwa śródlądowego w Polsce, tak, 1922 rok, tak?
Tak.
Powstanie klubu. Natomiast oczywiście od lat dyskutujemy na ten temat, że no, nie ma takiego miejsca, które by to naszym mieszkańcom regionu, czyli współgospodarzom tego regionu, naszym gościom o tym przypominało, tak?
My o tym mówimy, natomiast no nie ma ani Izby Tradycji, ani muzeum.
A jest dziedzictwo, nad którym mimo wszystko trzeba się pochylić i ochronić.
Mhm.
To, co zostało, tak.
Właśnie, panie wójcie. Pan kiedyś wspomina, że jest pomysł zrobienia Izby Pamięci chyba, nie wiem, w LKS-ie Charzykowy czy w HKŻ. W ubiegłym roku pan kiedyś mówił. Jakoś umarł ten pomysł.
Celem tej konferencji między innymi jest przybliżenie tego dziedzictwa narodowego, że tak, no narodowego, promocja tych wartości regionu, a przy okazji pewnie takim podsumowaniem tej konferencji wydaje mi się, że powinno być podjęcie jakichś wspólnych decyzji mających na celu stworzenie po prostu takiego miejsca, albo Izbę Tradycji, albo muzeum. Myślimy, że nasze Muzeum Historyczno-Etnograficzne doskonale funkcjonuje. Zresztą pani dyrektor wczoraj mi powiedziała, że nawet pan Ryskowski kiedyś też już jak gdyby rezerwował pewien dział dla tej historii po prostu żeglarstwa.
Tak, to było już w 1932 roku, jak formował w ogóle koncepcję muzeum, to przewidywał dział żeglarstwo.
Natomiast gdzie to by miało być? Oczywiście znamy układ pomieszczeń Muzeum w Chojnicach. Natomiast wydaje mi się, że najlepszym miejscem do stworzenia muzeum czy izby tradycji są Charzykowy. To miejsce, gdzie to żeglarstwo się narodziło. Czy to będzie na bazie LKS, czy na bazie HKŻ, to naprawdę nie ma większego znaczenia z punktu widzenia nas, władz gminy. Komandor Krzysiu Pestka kiedyś, kiedy na ten temat rozmawialiśmy, no wychodził z założenia, że należałoby wybudować od podstaw nowy obiekt, który uwzględniłby wysokość masztu, chyba Bojera, tak, wysokość około 5 metrów. Nie jestem znawcą tematu, mogę się mylić, no ale chodziło o to, żeby przez pryzmat masztu zaprojektować tak wysoki obiekt, który no, w pozycji stojącej umożliwiałby postawienie tego masztu. Wydaje mi się, że akurat dla jednego masztu budowanie, czy przez pryzmat masztu budowanie hali jest niecelowe. Równie ten maszt może być w pozycji leżącej, tak? Natomiast obiektów starych, sprzętu pływającego zabytkowego jest tutaj sporo, chociaż pani dyrektor mówi, że jest niestety go coraz po prostu mniej. LKS w uzgodnieniu, Ludowy Klub Sportowy w uzgodnieniu z lokalną grupą rybacką Morynka przymierza się też do drugiego etapu rozbudowy tego budynku. Prezes Ludowego Klubu Sportowego Ireneusz Klunder zrobi wszystko, żeby do czasu konferencji te pozostałości tej salki, tej świetlicy stamtąd zniknęły. I w tym miejscu ma być drugi etap rozbudowy budynku LKS-u, gdzie w dolnej części przymierzana jest Jakaś działalność usługowa, może to być restauracja, smażalnia w tym miejscu ryb jest wykluczona. Natomiast u góry, bo to ma być budynek dwukondygnacyjny, równie mogłaby powstać izba tradycji połączona z jakąś kawiarenką, z herbaciarnią, tak? Chodzi też o podniesienie atrakcyjności tego miejsca poprzez wyeksponowanie tych cennych eksponatów. Równie uważam, że duża sala Chojnickiego Klubu Żeglarskiego, gdzie odbędzie się konferencja, absolutnie też nadaje się na stworzenie takiej izby tradycji. Dziwię się, że jeszcze tego nie ma. Natomiast jeśli żeglarze patrzą na władze gminy, a sami nie czują tego tematu i sami nie wychodzą z inicjatywy, no to bardzo mi przykro, bo uważam, że to od nich powinna zrodzić się ta inicjatywa, to wystąpienie, natomiast my jako gmina chętnie wspomożemy ten projekt. Przecież my decydujemy też o środkach w ramach lokalnej grupy rybackiej Morynka, tak? W ramach Sandrów, Brdy, aż się prosi, żeby tą inicjatywę w najbliższym czasie gdzieś zrealizować. Szanse są. Myślę, że pokłosiem tej konferencji powinno być podjęcie takiej decyzji.
Myślę też, jeżeli mogę tutaj dodać słówko, że konferencja będzie okazją do tego, żeby się przekonać, jak inne muzea realizują takie inwestycje związane właśnie z tradycjami żeglarskimi. Więc może warto, że ta konferencja jakoś albo zdopinguje, albo natchnie, <laughs> jakieś pomysły podsunie, żeby może taką jakąś koncepcję przyjąć, czy tutaj wspólnie.
My nie chcemy rozstrzygać, czy to ma być w ramach LKS-u, czy w ramach HKŻ-u, bo to nie jest istotne z punktu widzenia gminy. Istotne jest, żeby takie miejsce było, gdzie nasi mieszkańcy mogliby się utożsamiać właśnie z tym, co tutaj przed laty się tworzyło, coś ważnego z punktu widzenia Polski, z punktu widzenia polskiego żeglarstwa, ale przede wszystkim produkt dla turystów. Jak jeździmy po różnych miejscowościach turystycznych, to nawet wiecie, na bazie prywatnej piekarni powstaje Muzeum Chleba na przykład, tak? W miejscowościach nadmorskich. Z młyna tworzy się piękne restauracje, gdzie eksponuje na przykład w Bytowie, gdzie eksponuje się te wszystkie urządzenia młynarskie. W związku z tym powiem tak, cieszę się, że na przykład szef Ludowego Klubu Sportowego Ireneusz Klunder jest bardzo otwarty, żeby stworzyć taką izbę tradycji na bazie rozbudowy siedziby LKS-u, ale równie to może być na bazie HKŻ-u.